Na samym początku chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli zostawisz subskrypcję na tym kanale wraz z dzwonkiem i wpiszesz mój kod tutaj w zakładce Wesprzyj twórcę, czyli SKIRO z małych albo z dużych liter i oczywiście potwierdzisz oraz napiszesz komentarz, że to wszystko zrobiłeś lub zrobiłaś, to ja przypnę ci serduszko pod tym właśnie filmem. Ale przejdźmy do tego, gdzie znajduje się gwiazdka z tygodnia siódmego sezonu ósmego. I tak jak widzimy ten ekran ładowania, po lewej stronie coś tam jest narysowane w ciemności. Jak spojrzymy tak mniej więcej bokiem na to, to jest to królik i na tym króliku znajduje się właśnie gwiazdka. Już wam pokazuję, gdzie jest to na mapie. W ogóle założyłem własny serwer na Discordzie. Jeżeli chcesz, to możesz tam wejść, bo jest tam naprawdę bardzo fajnie i czasami będę brał stamtąd osobę do nagrywania. Więc oczywiście zapraszam i lecimy dalej z odcinkiem. Link masz w opisie. Dobra, i tak jak widzimy na mapie, tutaj mamy butny brzeg, a tutaj dosłownie nad butnym brzegiem właśnie znajduje się ten drewniany królik. I na tym króliku dosłownie na jego grzbiecie znajduje się gwiazdka. I tak jak widzimy, tutaj jest ten królik. Taki w sumie drewniany, spoko królik. E, co to jest za drzewo w ogóle? Co tu robi takie dziwne drzewo? I tutaj na jego grzbiecie powinna znajdować się gwiazdka za zakończenie wszystkich wyzwań siódmego tygodnia sezonu ósmego. Więc pamiętaj, żeby ukończyć wszystkie wyzwania z poprzednich tygodni i właśnie z tego tygodnia. I tutaj właśnie będzie można odebrać tą gwiazdeczkę. Więc mam nadzieję, że pomogłem. Pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, wpisać mój kod do sklepu, czyli SKIRO. No i też możesz dołączyć do mojego serwera Discord. Będzie mi mega, mega, mega miło. Więc pamiętaj, żeby zobaczyć mój inny film. Do zobaczenia, papa. No i cześć!